Hej, witam w kolejnym odcinku. Kontynuujemy przygodę, nie wyjdź, kontynuujemy przygodę z Crysisem trójką. Musiałem właśnie światło zapalić teraz i skończyłem odcinek ostatni.
No się zesrało. Nasze Claire zniknęli z radaru. Musisz radzić sobie sam, dopóki się nie dowiem, o co chodzi.
Unikaj szperaczy sami, przedostań się do parku. Dobra, zaznaczmy sobie ich. Kurczę, jakiś helikopter jeszcze. No, żeby mi to jakiś pies chodził albo coś. To jelonek. To wiem, że gdzieś było pole minowe. A, muszę zmienić tą broń. Kurczę, gdzie ja mam znowu? Nie mam ani karabinu, ani nic. Po co mi granatnik? No, przecież mi się energia kończy. Musiałbym jakiegoś kolesia zabić. Tutaj akurat jeden został.
Słyszeliście? Przechodzę!
Nie wiem, jak to jest możliwe.
Korporacyjni obsadzili działka na wieży. Są wolniejsze, ale nadal sprawne. Widziałeś, co potrafią, więc staraj się nie wystawiać na strzał.
Dobra. Co przez ściany mnie widzą? Co tu się dzieje, ludzie? No ja to na serio są jakieś jaja z tym, że oni mnie widzą przez wszystko. Załącza mi to maskowanie. Dobra. Niech tutaj sobie przyjdą chłopacy. Dobra, jest tłumik. Celownik taki chcę. Nie, wyjdź mi tylko z tej broni.
Mamy informację o uszkodzonym pojeździe niedaleko ciebie. To kurierzy ich wywiadu. Pewnie zawierają tajemnice do niszczarki. Prorok, jeśli zdołasz przejrzeć te dane, może dowiem się, kto mnie torturował. Cholera, to może być nawet całe archiwum tajemnic CN.
Dobra, teraz na prawo wygląda na to, że mamy iść. Kurczę, duży to jest teren. Tu się schowię i muszę... O, i teraz jednym strzałem poszedł w piździet. Tam jeszcze jacyś są. Dobra. Dobra, można iść. Tam coś jeszcze jest. Okej.
Wysyłają dane pod eskortą. Masz mało czasu na ich przejrzenie.
Tam coś jeszcze jest 40. Dobra, zróbmy ten poboczny cel.
Nie żeby miały jakieś strategiczne znaczenie, ale jeśli dowiem się, kto mnie torturował, będę mógł załatwić parę osobistych problemów.
Znalazłem Iron Horse'a.
Pięknie. Poszukaj pliku o skórowni.
Dobra, tu coś jest, u góry.
Znalazłem.
Co tam piszą?
Nic. Wszystko ocenzurowane.
Kurwa mać!
Tu jakieś dane są. Amunicja.
Czekajcie, muszę zobaczyć do której, dobra. Będę nagrywał. No chyba tutaj. Nie ma tam jakichś pól minowych. Ale rzeczywiście, że są. Tu są. Kurczę, ich tu jest. Tam też jakieś pola minowe. Dobra, zhakujmy to. Dobra, wszystkie zhakowane. Także teraz nam już chyba nic nie zrobią. Aż to mi tak by nic nie zrobili. No łap się tego. Jest tu coś ciekawego? Dobra, niech się energia podładuje. Kurczę, już myślałem, że to do mnie strzelają. Obiekt zasłonięty. Tam jest jeszcze jakiś. Mnóstwo pól minowych. Tu jest jakiś koło nas. Dobra. Pięknie, po cichutku. Teraz sobie zhakujemy te pola minowe. Chyba jakaś wieżyczka jest, dokładnie.
Tu jeszcze są. Aj, aj, aj. Jeszcze raz. No i teraz łatwiej poszło, nie wiem. Dobra, gdzie teraz mamy iść? O, tu gdzieś tutaj jest, to już to minąłem. Dobra, chodź tu, chłopie.
Suweren! Tu prorok! Wszyscy nie żyją! Potrzebuję wsparcia, ale już!
Trzeba na górę wejść. To nad nami jest. Tylko nie mam pojęcia, co to takiego. Gdzie tu są schody? Bo nie wiem, jakbym miał tam wskoczyć teraz. Dobra. Tam było jakieś przejście. O, tu są. Idealnie. Tutaj nie ma czegoś, może będą jakieś te rzeczy właśnie, które wzmacniają pancerz. Tu jest tyrolka, dobra. Nie, ładuj się. Tutaj nie ma czegoś ciekawego. Nie, raczej nie. Nie ma czego ładować. Tu jakieś dane. O, w końcu jakieś ulepszenie. Jedno mam.
Dobra, niech będzie to. Pełne maskowanie przy zabiciach z ukrycia. Znaczy, że nie będę go tracił pewnie. Nie wiem, ale dla mnie to jest trochę nie tak zrobione, bo żeby expić, to kuźwa trzeba chodzić i szukać pewnych rzeczy, a jak ci się nie chce, no to po prostu to nie będziesz miał tego ulepszenia. Trochę bez sensu to zrobili.
Test łączności, test łączności. Prorok, jesteś tam? Komunikacja siadła, impuls elektromagnetyczny rozwalił sieć. Rush przepadł. Będzie teraz najważniejszym celem, ale Michael ma dla ciebie informację.
A, tu raczej nie będzie nikogo. Bo na górę muszę iść. Dobra. Chyba obcych słychać. Tu coś było. Nie wiem. O, tu jakieś rzeczy różne. Nie, F. Cały czas mi się myli F z E. Wszystko na full.
System X.
Alfa. Przygotuj ludzi do walki. Sytuacja uległa zmianie.
Kurczę, obcy znowu.
Uważaj, prorok. Według dokumentów cel, niedaleko twojej pozycji znajduje się neuroprzekaźnik Sepidów. Jesteś podatny na ich wpływ, więc może obejdź to miejsce.
Nie! Sepidzi mają zbiorową świadomość, zależną od samca alfa. Teraz, gdy jest wolny, budzą się. Jeśli te neuroprzekaźniki biorą w tym udział, muszę im się przyjrzeć.
Zbiorowa świadomość? Ale przecież masz w sobie sporo obcego DNA. Nie wiem, czy to taki dobry pomysł.
Dobra, chodźmy, tu już widzę, że będzie grubo, bo są obcy tutaj. Także nie chciałbym tutaj walczyć jakoś z nimi.
Break, break, tu wieża 436. Jesteśmy pod ostrzałem. Potężne siły Sepidów idą na nas. Wieża 436, tu jednostka naziemna Teta 1.
To jest trochę daremne, że od razu jak nie mam tego maskowania, to od razu mnie namierzają.
Teta 1 mówi nadzór. W waszą stronę idą znaczne siły nieprzyjaciela. Widzę 8, poprawka, 10 jednostek.
Zbiórka! Kurwa! Zbiórka aktualna, ale mamy tu dzień otwarty w domu wariatów. Uważaj na siebie. Jebane zęby. A myślałem, że na większym było ciężko. No chodź!
Idzie następny. Chyba dwóch nawet. Dobra, strać ich. Nie widzę tu żadnych pól minowych. Ale powiem wam, że czuć to zagrożenie. 40 metrów.
System X. Sepid Alfa? Ilias! Nie! Psychol. Psychol?
Słyszę cię! Potrzebujesz czegoś?
Nie, tylko się melduję. Będę na ustalonej pozycji za jakieś 30 minut.
Okej. Są tu jeszcze jacyś? Dobra, schowaj się, bo znowu mi energia spada. Oj. Nowy film. Zestaw ulepszeń kombinezonu, czyli jednak mi to pokazuje na mapie.
No, właśnie mi tu. Nie chce mi tu wejść. Ale lipa, kurczę, nie mogę tam wejść. Tu też nie mogę.
Krytyczne trafienie w wieżę! Cała nasza obrona poszła! Odwrót, odwrót! Wieża 4, 3, 6, tu Zeta 2!
Tu jest.
Nie utrzymamy pozycji! Lada moment nas zaleją! Siły przeciwnika też... O kurwa! Oni...
No dobra, skończ panikować.
Sygnał alarmowy dla sektora Alfa 9 włączony.
Szybsze odzyskiwanie równowagi po odrzuceniu.
Wszystkie jednostki mają wycofać się i zebrać przy wieżach 419 i 426.
Nic ciekawego. Dłuższy czas biegu. 50% szybsze maskowanie, to to mam. Dobra, to chcę sobie odblokować. No mogę tylko maksimum. Zasięg podświetlenia, może tu coś będzie. Dłuższy czas maskowania, to już mam. Dobra, niech będzie to. Co my tu mamy? Pewnie jakaś fajna pukawka będzie. Nie, nie chcę tego. Jakiś granatnik. No to czegoś lepszego. A, to jakaś lipa. Tu coś jest, jakaś amunicja. Grenada.
No co, to tylko tyle.
Prorok? Nadal ani śladu Rasza. Z kopuły napływają raporty o atakach Sepidów. Cel dostaje mocno w kość.
Strasznie mało amunicji. Dobra. Holy shit. Co to za jakiś pająk.
O, to Pyroxenus. Wypałacz. Widziałam takie tylko w dokumentach C.
No i... Co, już poszedł? Seriously, to wszystko? A, jakieś baterie tu są. Kurczę, strasznie szybko poszedł. Myślałem, że trudniej będzie.
Prorok, sieć komunikacyjna jest już prawie sprawna, ale nasi dowódcy polowi zgłaszają wszędzie obecność przytomnych Sepidów.
Zupełnie amunicję.
Nie przedarły się jeszcze przez obronę kopuły, ale... O Boże, eliminują wszystko, co przypomina ludzi. Muszę odnaleźć Rasza. Nie jestem przygotowana na coś takiego. Prorok, uważaj. W pobliżu znajduje się unieruchomiony pulsar. Możliwe, że zacznie działać przez tę całą aktywność Sepidów. Może lepiej trzymaj się od niego z daleka.
Może, ale jeśli ma źródło energii, to może udałoby mi się je wykorzystać.
Kurczę, ich tu jest.
Dobra, spróbujmy tego tutaj. Kurczę, gdzie to poleciało w ogóle? Nie wiem, czy mnie widział, czy nie, chyba nie. O, tu granatnik miałem, nawet nie wiedziałem o tym. No i znowu nie mam karabinu. Dobra, ja stąd spadam. Zobaczmy, co tutaj jest, 50 metrów. Co ja mam z tym zrobić? Podłącz się do pulsara cepitów, ale jak? Kurczę, nie umiem mi tu wyskoczyć. No skacz! Ja pierdzielę. No nie chce mi wyskoczyć na to. Nie wiem, nie mogę tu nic nacisnąć przy tym. Dobra, gdzie tutaj zajdziemy? Czekajcie, może tu będą jakieś te... Pokazuje mi tu coś? Tam dalej są ci kolesie. Dobra, punkt kontrolny, nic. Na tym zakończymy. Dziękuję, że oglądaliście ten film. Do następnego razu, cześć!